Witam serdecznie. Tutaj jesteśmy na wspólnym przedlocie takim zorganizowanym z tym panem.
Siema.
Tutaj jest 340, tak Krzysiu?
Wszystkich
340 chyba Krzyśka i moich ciemniaków jest. Takie karpiaki moich ciemnych jest ta klatka i ta klatka, same niebieskie. To ja tutaj wrzuciłem do ściny jemu swoje 40 sztuk. Także będzie widzowie wesoło. To są moje ptaki. Takie ciemne. Wszystko na jasnych oczach. Niech trochę. No co?
Jedziemy z koksem?
Jedziemy z koksem. Puszczamy. Jak to się zagięła jedna klatka.
Wypad! Ole kurwa.
Taki przedlot.
Ole armia.
Taki przedlot.
A ty twoje puściłeś?
W klatkach siedzą.
O, banda, ale jest. Ale dwa loty się zrobiły, ty. O, pa. Się rozdzieliły teraz.
Ale to kurwa ban.
Bogdan, a gdzie twoje? Które to twoje?
Latają.
Dzwoń do tego, żeby gonił.
Do Jurka to był?
Do Malinowaka.
O.
Tak.
To moje wiesz, moje jeszcze nie ganiane, bo to młode mają, nie? Ale...
Nie, wiesz, nie ma, nie, tu, ale ten, sama woda chyba.
Nie? Ale kurwa, ja pierdolę. Pięknie się ścinęli.
A jeszcze chyba ze 120 jasnych zostało.
Tak?
A jeszcze kurwa ze 100 młodych, ty.
Patrz, o już trzy, już cztery odcięło, ty.
No ile ty tam
500. No, będę 500 tam nie będzie. No.
Ale to
Ale tak, kurwa, i młodych jeszcze?
Ja
A czepiele? A czepiele? Nie, to chuj.
To taki to hodowca.
I tak to widać, o, jak poszły ładnie do góry.
O, kurwa. To tu się kurwa.
Haha!
Bogdan, zobacz,
340.
Ty, to twoje czy moje?
Nie wiem, gdzie widać.
Tak jest.
Nie, to Bogdana tam podają.
A i Bogdana do gomnika spadają dołem, cyk, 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 pierdolą.
Ty, to moje to mówię, że nie ganiane gołębie teraz, bo to młode mają, to ja tam nie ganiałem ich tak silnie, nie?
Ale zobacz, jak poszli do góry pięknie.
To dzisiaj słabo, Boguś widział dzisiaj. Się nie chwalę, ale kurwa.
Ja wiem, no Bogdan, ja to ty.
Nie no, Krzyśka wiesz, Krzysiek już kurde ze 3 tygodnie już wiesz, on ten, 3 tygodnie już gania gołębie, no.
Nie ma młodych. Teraz jak pośniegu stali.
Młodych nie mają. Młodych nie mają u niego. U mnie to jeszcze dochowują.
Ale tamte to zobacz, kurwa, jak oni poszli w górę, ja pierdolę.
A wyciągnął kurwa jak
To tak samo i u mnie poszli.
Ale jak poszły.
Grzesiu, pamiętasz jak w tamtym roku chodzili, nie?
Poszły ładnie.
Kurwa.
No już tam część widać, o już się ruszyła, ty. Patrz, o, część już poszła.
Dzwoń do matki, żeby dzwoniła jasne.
Kurwa, żeby Jacek jeszcze z tą pierdolił.
Ale się rozwaliły.
Nie, bo musi ktoś Paweł. Oba, tu przychodzą ty, oba i Budapeszty, o kurwa.
No. No trzeba jechać się zobaczyć.
Zaraz jeszcze tam będziesz tutaj, Krzysiek zaraz będzie przyjeżdżał.
Pozdrawiam.